Inny świat Gustawa Herlinga-Grudzińskiego to jedna z ważniejszych książek w literaturze światowej. Obnaża ona bezwzględny totalitaryzm sowiecki. Władze komunistycznej Polski przez lata starały się ją ukryć. Udawały, że takiej książki w ogóle nie ma i nie ma pisarza o nazwisku Herling-Grudziński. Powieść Inny świat powstała w latach 1949-50. W angielskim tłumaczeniu ukazała się w Londynie już w 1951 roku, niedługo potem w Nowym Jorku. W tym czasie w Polsce pojawiały się nielegalne przedruki, ale w bardzo małych nakładach. Na oficjalne wydanie trzeba było czekać 37 lat. Książka Grudzińskiego jest powieścią autobiograficzną, dokumentem, w którym w odróżnieniu od beletrystyki autor opisuje autentyczne wydarzenia, w których uczestniczył. Fakty i postacie przedstawiane w sposób obiektywny tworzą w ten sposób powieść, którą należy zakwalifikować do literatury faktu. Gustaw Herling-Grudziński ukazuje życie więźniów łagru sowieckiego, w którym obowiązują bezwzględne zasady ustanowione najpierw przez rosyjski carat, a potem udoskonalone przez władców sowieckich. Pisarz na początku wojny, w marcu 1940 roku, w czasie próby przeprawienia się na Litwę, został aresztowany przez Sowietów pod Grodnem. Rosjanie oskarżyli go o szpiegostwo i skazali na 5 lat obozu pracy. Grudziński trafił do gułagu pod dalekim Archangielskiem w Jarcewie. Przedtem odwiedził 3 rosyjskie więzienia. Na mocy układu Sikorski-Majski podpisanego w lipcu 1941 roku polscy więźniowie przebywający na terenie Związku Sowieckiego zostali objęci amnestią. Jednak wobec Grudzińskiego nie dotrzymano tej umowy. Dopiero po jego desperackiej głodówce, w czasie której otarł się o śmierć, został zwolniony. W niewoli przebywał 1 rok i 4 miesiące. Gustaw Herling-Grudziński brał potem udział w walkach armii generała Andersa. Walczył m.in. pod Monte Cassino, za co otrzymał order Virtuti Militari. Po wojnie osiadł najpierw we Włoszech, jakiś czas mieszkał w Anglii, w Niemczech, aby znów osiedlić się we Włoszech. Tam umarł i został pochowany w 2000 roku. Do Polski na stałe nigdy nie wrócił, choć po 1989 roku odwiedzał kilkakrotnie ojczyznę, z którą był bardzo związany.
Inny świat jest powieścią nawiązującą do powieści Fiodora Dostojewskiego Wspomnienia z domu umarłych. Motto książki Herlinga Grudzińskiego jest cytatem właśnie z Dostojewskiego. Brzmi ono: Tu otwierał się inny, odrębny świat, do niczego niepodobny. Tu panowały inne, odrębne prawa, inne obyczaje, inne nawyki i odruchy. I taki właśnie inny świat, dramatycznie różniący się od tego, w którym żyjemy na co dzień, opisuje Grudziński. System sowiecki propagował kult Józefa Stalina i ideę niezwyciężonego komunizmu. Na te tematy nie można było żartować, a cóż dopiero poddawać je krytyce. W Rosji Sowieckiej obywatele musieli bardzo uważać na to, co mówią, gdyż system donosicielski był w tym państwie rozwinięty do absurdalnych rozmiarów. A donos był praktycznie wyrokiem. Na przykład urzędnik państwowy, który pod wpływem alkoholu strzelił w portret Stalina, został skazany na 10 lat gułagu. Wystarczył donos kolegi. W podrozdziale Zabójca Stalina Grudziński opisuje tragiczne losy tego człowieka, który w obozie zapadł na kurzą ślepotę. Jak czytamy w końcowych fragmentach tego rozdziału, człowiek ten po 7 latach pobytu w obozie, gdy czuł, że jego życie zbliża się do kresu, w szale buntu zaczął krzyczeć: Ja zabiłem Stalina! Głos jego przeszedł teraz w chrapliwy, obłąkany skowyt szaleńca. Ja, ja, ja zastrzeliłem, jak psa zastrzeliłem! Zaśmiał się z gorzkim triumfem. Przez tyle długich lat nie wiedział, za co cierpi. Dziś zapragnął się przyznać, zapragnął się zmieścić w okrutnym i niezrozumiałym wyroku losu, który mu przedłożono do podpisania 7 lat temu. Aby choć na chwilę przed zgonem uratować jeszcze poczucie realności i wartości swego gasnącego istnienia. Więźniowie osadzeni w Jarcewie szacowali, że liczba tak zwanych politycznych zesłańców w Związku Sowieckim wahała się pomiędzy 18 a 25 milionami. W gułagach sowieckich panowały dwa kodeksy. Jeden wyznaczała władza, określając wysokość wyroku, warunki odbywania kary, system pracy i system żywieniowy. Drugi wyznaczali więźniowie. Oba prowadziły do wykształcenia w więźniach dzikich, bestialskich odruchów pozbawiających ich godności.
W czasie pobytu w Jarcewie Grudziński widział degradację fizyczną i moralną więźniów. Zamieniali się w zaszczute zwierzęta, pozbywali się ludzkich uczuć, żeby tylko przetrwać. Z dokładnością chłodnego obserwatora autor przedstawia realia sowieckich więzień i proces niszczenia człowieka. Katorżnicza praca i głód doprowadzały więźniów do częstych samobójstw. Ale śmierć nie robiła na nikim wrażenia. To była codzienność w tym innym świecie. Kierownictwo obozu dbało o to, aby więźniowie pracowali ponad siły, aby byli ciągle głodni, aby marzli, aby najsłabsi umierali po prostu z głodu i wycieńczenia. Niemcy w czasie II wojny światowej zabijali ludzi w krematoriach. Sowieci zabijali głodem i katorżniczą pracą. W rozdziale zatytułowanym Praca tak opisany jest rozpoczynający się dzień. Kwadrans przed szóstą na pryczach leżeli już tylko ci więźniowie, którzy poprzedniego dnia dostali zwolnienie od lekarza, a reszta zaczynała się ubierać. Przygarbione postacie pochylały się nad gołymi nogami, próbując ze szmat, sznurków, kawałków drutu, dziurawych walonek i skrawków opon samochodowych skleić możliwe ciepłe i trwałe obucie na 11-godzinny dzień pracy. Kolejny fragment tego rozdziału opisuje zasadę trzech kotłów. Na pomoście przed kuchnią ustawiały się trzy kolejki, odpowiadające w skrócie podziałowi społecznemu proletariatu obozowego. Przed oknem z napisem Trzeci kocioł stawali najlepiej ubrani i najlepiej wyglądający więźniowie. Stachanowcy, których dzienna wydajność dosięgała lub przekraczała 125% normy. Ich poranny posiłek składał się z dużej łyżki gęstej kaszy i kawałka solonej treski lub śledzia. Drugi kocioł otrzymywali więźniowie z dzienną wydajnością 100% normy, również łyżkę kaszy, ale bez ryby. Najstraszniejszy widok przedstawiał ogonek do pierwszego kotła. Długi szereg nędzarzy w podartych łachmanach, obwiązanych sznurkami łapciach i wyświechtanych czapkach, uszatkach czekał na swoją łyżkę najrzadszej kaszy. Twarze mieli skurczone z bólu i wysuszone jak pergamin, oczy zaropiałe, szeroko rozwarte głodem i nieprzytomnie rozbiegane, dłonie kurczowo zaciśnięte na kociołkach, jak gdyby druciane rączki przymarzły już na zawsze do zesztywniałych palców.
Gdy więzień tracił siły i wydajność jako robotnik, automatycznie przechodził na mniejszy kociołek. Z niedożywienia więźniowie zapadali na kurzą ślepotę czy pyłagrę, która powodowała wypadanie włosów, zębów i całkowicie osłabiała organizm. Pyłagrycy trafiali do baraku dla niepracujących. Barak ten nazywano kostnicą albo trupiarnią. Tam więźniowie umierali. Metody wychowania więźniów przystosowujące ich do pobytu w obozie pracy zwykle po 3 miesiącach przynosiły oczekiwane efekty. Doprowadzały skazanych do dezintegracji osobowości, więźniowie zatracali współczucie i litość. W rozdziale zatytułowanym Ręka w ogniu poznajemy Kostylewa, człowieka wykształconego, który kiedyś wierzył w komunizm. Trafił do łagru, bo czytał nieodpowiednie książki, książki zachodnich autorów. W wyniku śledztwa, w czasie którego stosowano tortury fizyczne i psychiczne, został oskarżony o próbę obalenia za pomocą obcych mocarstw ustroju Związku Sowieckiego. Przesłuchania śledczych sowieckich zawsze doprowadzały do oczekiwanych przez nich zeznań podejrzanego. Człowiek budzony przez noc, na przestrzeni długich miesięcy, a czasem nawet lat, pozbawiony w czasie śledztwa prawa załatwiania najelementarniejszych potrzeb fizjologicznych, trzymany godzinami na twardym krześle, oślepiany skierowaną prosto w oczy żarówką, dręczony podstępnymi pytaniami i niesamowitym crescendo urojonych zarzutów, drażniony sadystycznie widokiem papierosów i gorącej kawy na stole, gotów jest podpisać wszystko, pisze Grudziński. Kostylew w wyniku długotrwałego śledztwa dostał 10 lat. Odesłany do obozu pracy, początkowo współczuł więźniom. Dzielił się jedzeniem z głodnymi, jednak gdy trafił do brygady leśnej, w której praca była niewyobrażalnie ciężka, współczucie prysło jak mydlana bańka. Gdy trafił do Jarcewa, miał rękę na temblaku. Wkrótce Grudziński poznał tajemnicę Kostylewa. Mężczyzna co kilka dni odwijał chorą rękę z bandaży i podpalał ją nad ogniem, aby nigdy się nie zagoiła. Dzięki temu dostawał z ambulatorium zwolnienie z pracy.
Samookaleczenia były skuteczną metodą, aby spędzić parę tygodni pod prawdziwym dachem. Dlatego ilość nieszczęśliwych wypadków była ogromna, a rannych odwożono do miejscowego szpitala. Jednak samookaleczenia Kostylewa miały swą głębszą ideologię. On w ten sposób wyrażał swój bunt. Przyrzekł sobie, że już nigdy nie będzie pracował dla komunistów, którzy go oszukali. Przyszedł dzień, gdy władze obozowe wyznaczyły Kostylewa na etap na Kołymę. Wysyłano tam więźniów z dużą utratą zdrowia. Znalezienie się na liście do Kołymy było równoznaczne z wyrokiem śmierci. Schorowani więźniowie umierali po drodze z wycieńczenia, zimna i głodu. Kostylew w przeddzień wyruszenia etapu oblał się wiadrem wrzątku. Umarł w szpitalu, nie odzyskawszy przytomności. Powieść Inny świat składa się z dwóch części, każda ma 8 rozdziałów. Narrator utrzymuje ciągłość chronologiczną. Powieść zaczyna się w dniu jego aresztowania, a kończy dotarciem Grudzińskiego do polskiej dywizji piechoty w Ługowoje. Rozdziały powieści można jednak potraktować jako zamknięte całości, a ich tytuły sygnalizują wiodący w danym rozdziale temat. Na przykład w rozdziale zatytułowanym Dom Swidanii poznajemy cały rytuał dotyczący odwiedzin niewolników obozowych. Więzień miał prawo do odwiedzin rodziny, jednak procedury były tak skomplikowane, że niewielu mogło na nie liczyć. Z rozdziału Trupiarnia dowiadujemy się o baraku, do którego odsyłano więźniów niezdolnych do pracy. Jak pisze Grudziński, trupiarnia oznaczała tylko zwolnienie z tortury pracy, nie przynosiła natomiast zwolnienia z męki głodu. Wprost przeciwnie, głód staje się naprawdę groźny i prowadzi na krawędź obłędu dopiero w okresach bezczynności. Chorzy czy okaleczeni niewolnicy, jeśli mieli szczęście, dostawali się do szpitala. To było jedyne miejsce w obozie, gdzie można było się wyspać w czystej pościeli, najeść do syta i spotkać się z życzliwością pielęgniarek i lekarzy. O tym pisze autor w rozdziale Zmartwychwstanie. W powieści Inny świat, której podtytuł brzmi Zapiski sowieckie, Herling-Grudziński przedstawił nie tylko obraz niszczonych przez system istnień ludzkich. Zajmuje go też strona psychologiczna i moralna tego, co się wydarzało w sowieckich łagrach. Szukał w tym tragicznym położeniu uwięzionych, głodzonych, poniżanych ludzi przejawów miłości, solidarności i często nieudanych, ale jednak prób obrony własnego człowieczeństwa.